Dzień dobry. Tym razem znowu zaczynamy vlog od kuchni z Genovese.
Cześć.
Nie ma jak dobrze rozpoczęty dzień z całkiem fajną wygraną. Bardzo proszę, tu jest jedna, a tu jest druga. A od rana u nas poważna dyskusja. Gdzie jedziemy odebrać pieniądze?
Jakie dyskusja? Jakie pieniądze?
No jakie pieniądze?
Kupon Fortuna?
<laughs> No a jak?
Tak, dziękuję. O! No,
No i wracamy do domu. Chłopaki obstawili mecze. Ja się przeszłam trochę po promenadzie. Już mi się nie chciało totalnie siedzieć w samochodzie i czekać na nich. Ja zresztą, jak mogliście zobaczyć, zaliczyliśmy Biedronkę, to jedziemy teraz do domu na obiad. Na Genovese.
Ma che vuoi?
Taka cisza w samochodzie. I wyszło słońce wreszcie, odrobina szczęścia w ciągu dnia. Po wczorajszych śniegach. Chłopaki obradują nad tym, czy wino jest dobre, czy nie jest dobre.
Why not? Che là, ma è italiano, È italiano.
Kto mi powie, czy to wino jest dobre?
Puglia, che non l'hai,
Rosso, rosso dalla Puglia.
Rosso di Puglia.
Dalla Puglia.
Della Puglia.
Della Puglia, tak. Czerwone winko dzisiaj do obiadu. A poczekajcie, coś wam jeszcze pokażę. Genovese się robi. To ja zrobię test na żywo. Wasze zdrówko. Dobre.
Sì.
Dobre. No.
Dzień dobry. Na zdrowie, na zdrowie.
Jeszcze raz na zdrowie.
Wygrał kupon fortuna.
Tak, za wygraną Massimo. <laughs> Świętujemy dzisiaj.
Noi.
Dobre, dobre.
È bello.
Multe salate fino a 200 euro per chi viaggia sui mezzi pubblici senza pagare, ma anche il rimborso del biglietto se l'autobus che abbiamo aspettato viaggia in città con più di mezz'ora di ritardo.
Już, a mi starczy.
Infine fondi per l'acquisto di 5.000 nuovi bus.
Dziękuję. Parmezanu.
Sono queste le misure più succose, non ancora definitive, contenute nella bozza del decreto
Ah, ti piace la genovese?
No come no?
degli 11 provvedimenti attuativi che compongono la riforma.
Un po' di parmesano.
Se passeranno, prepariamo
Parmezan. Perché parli scemo?
Parmigiano.
che non solo farà felici i pendolari, ma arriverà
Trochę parmezanu się mówi.
Parmesano.
per le aziende cui le
Parmezanu.
Parmesanu.
<laughs> No właśnie, parmezanu.
100 milioni di euro. Partiamo proprio da qui. La riforma non si ferma alle multe.
No to jedziemy.
Le verifiche saranno molto più rigide. Potranno essere affidate anche a controllori esterni, poliziotti e telecamere.
Halo, kto mnie tu podsiadł? Kto mnie tu podsiadł?
Telecamere i cui filmati
Nie chcę nic mówić, bo ja wczoraj robiłam serniczek. Ale jak goście przynoszą takie słodkości do domu, na przykład ciastko Armaniego, no to jak się im oprzeć? No niech mi powie ktoś jak.
Avanti.
Co robimy w domu wieczorem?
Sauna.
Saunę. <laughs> Massimo właśnie sobie robi domowy wapozon. Będziemy robić co? Oczyszczanie manualne twarzy. I tak nam będzie mijał wieczór. A przy okazji pokażę wam, Max zrobił frittaty, tylko nie wiem, czemu tutaj tak wychodzi ciemno, jakby była przypalona. A nie jest. Z resztek makaronu z dzisiaj.
Kochani, ostatnio opowiadałam Wam na Snapchacie o tym olejku troszkę. Jeśli jeszcze mnie tam nie śledzicie, to zapraszam, bo tam najczęściej pokazuję recenzje, pierwsze takie testy różnych produktów i myślę, że w tym tygodniu jeszcze pojawi się post na temat tego olejku. I powiem Wam, że nie jest najgorszy, ale nie jest też najlepszy. To znaczy z moją twarzą, z moją skórą twarzy nie zrobił totalnie nic. Bardzo długo się wchłania i niestety pojawiły się u mnie zeskórniki i wypryski po tym czymś. Ale nie ma tego złego. Znalazłam inne zastosowanie tego olejku, mianowicie wcieram go w moje końcówki włosów. I powiem Wam, że w tej kwestii sprawdza się rewelacyjnie, fantastycznie je nawilża, nie są już takie przesuszone, więc myślę, że do tego spokojnie go zużyję. I oczywiście zapraszam Was na bloga, bo tam będziecie mieli dłuższą recenzję tego produktu. No i tak, kochani, ja się z Wami żegnam z mojej łazienki. Szykuję sobie właśnie kąpiel z dużą ilością piany. A dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie i zapraszam do kolejnych vlogów. Buziaki, pa!